Szanowni mieszkańcy Knurowa, wobec rozpowszechnianych przez różne osoby nieprawdziwych informacji dotyczących ilości osób objętych kwarantanną na terenie miasta Knurowa, prezydent miasta jako szef Gminnego Zespołu Zarządzania Kryzysowego wydał komunikat w tej sprawie. Mianowicie informuję, na dzień dzisiejszy na terenie miasta Knurowa 58 osób jest objętych kwarantanną. Dane te pozyskujemy z Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Gliwicach. A więc powtarzam, 58 osób objętych jest kwarantanną i to są jedyne dane oficjalne, które odzwierciedlają sytuację w tej materii na terenie naszego miasta. Oprócz tego na terenie powiatu gliwickiego, a więc 8 gmin, to jest Knurowa, Pyskowic, Pilchowic, Gierałtowic, Toszka i Wielowsi, 123 osoby są objęte kwarantanną domową i to są osoby, które powróciły z zagranicy. Powtarzam jeszcze raz, 123 osoby na terenie powiatu gliwickiego. Osoby te objęte kwarantanną na terenie miasta Knurowa znajdują się pod nadzorem funkcjonariuszy Komisariatu Policji w Knurowie. Z posiadanych informacji na dzień dzisiejszy nie stwierdzono złamania zasad odbywania. Drodzy Knurowianie, mając na uwadze nasze wspólne dobro, apeluję do wszystkich osób zamieszczających w internecie czy w innych mediach informacje dotyczące koronawirusa w naszej gminie o rzetelność, rozwagę i odpowiedzialność. Na dzień dzisiejszy podawanie informacji nieprawdziwych powoduje rozbudzanie emocji, co na dzień dzisiejszy nam jest niepotrzebne. Na dzień dzisiejszy potrzebna nam jest rozwaga, rozsądek i stosowanie się do zaleceń, które niewątpliwie w jakiś sposób są ograniczeniem naszego życia codziennego, ale tylko w ten sposób jesteśmy w stanie przetrwać ten trudny okres. Dziękuję.